Halo, halo, siemanko. Witam w następnym odcinku z Rayman Legends. W poziomie Zamek w chmurach, jak wam właśnie pokazało, pokazały dwa zwoje, czy tam jeden, jak kto lubi. Tutaj widać już od razu, na czym polega cały, cały poziom na latających wyspach. Jakby ktoś jeszcze nie zauważył. I tutaj raczej będę się starał zbierać, tak naprawdę sprawdzać każdą miejscówkę trzy razy. Kurde. Yy, żeby... No, no tutaj widać, że będzie chyba świątynia. No. Będę sprawdzał każdą miejscówkę trzy razy, żeby yy, na pewno wiedzieć, czy zebrałem tego małaka, czy nie zebrałem tego małaka, czy tam nie było małaka, czy jednak był, ale ja go nie widziałem, albo cokolwiek. Jakbyśmy skakali po żabach, a nie po ich spadochronach, to byśmy dostawali jeszcze za to lumy. Ale co tam. Tędy. Okej, kolejny zabity. Okej. Hops, hops, hops. U góry nic nie ma. Co to za odgłosy? Przez chwilę się jak w Asasynie poczułem. Jakieś orły. A nie. Najpierw to ja sobie wejdę tutaj. O! Chodź tu. Okej. Jeszcze tylko sześć. Jeszcze tylko sześć. Sześć. Sześć, sześć. Czego sześć? No czego? Kurde. Małaków, dokładnie małaków, małaków. A mi się zapomniało. Już co zbieram. Hops. Mamy to. Ale chwila. Tutaj na dole nic nie będzie czasem. No dobra. Nie ryzykujemy.
No i znowu odgłosy jak z tej z Assassina, z synchronizacji jakiejś. O nie. Ja sobie tutaj wlecę, podlecę, zbiorę, ucieknę, polecę, odlecę, czy coś tam. Mamy to. O, małak. Jak miło. Wow, a nas wywaliło. Oho. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Ale prawie mnie to dotkło. A ja chcę zebrać po kolei. Bo to jest poziom jak poziom i tutaj też trzeba chyba sześćset, żeby mieć złoto. Chcę mieć chociaż szczęśliwy los za czterysta pięćdziesiąt. U góry coś tutaj będzie? Nie. Najwidoczniej nie. Ale na dole coś będzie. No! A jak? Tak będzie trochę szybciej. A tam myślałem, że może będzie jakiś małak albo coś. Tutaj też pewnie nic nie będzie. No. Trudno. Lecimy. I od razu zmienił się soundtrack na taki bardziej ciekawy. Mamy małaka. O! Wow, wow. Nie mamy już wiatru z podziemi. Aha. Wow, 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 wow. Chyba trochę źle zrobiłem, że to rozwaliłem. A nie. I tak się dostałem tutaj. A to było pewnie do jakiegoś odbicia się albo coś. <laughs> Ale pisk epicki. Okej, mamy dalej wiatr z podziemi. I dalej zbieramy lumy i małaki. Tutaj będzie ta świątynia, tak coś czułem. Bo takie miejsce Kurczę. Aha, i tutaj musimy wirować za tym małakiem, ta. Ajajaj. O, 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 o. O. Łatwe, łatwe. pięćset. pięćset mamy, czyli mamy już złoty los. Co? <laughs> Zaprzątnąłem sobie myśli, żeby, żeby zło-, zbierać lumy aż do złota. A chodziło mi o szczęśliwy los. Szczęśliwy los. To czterysta pięćdziesiąt. O, o, o. Małak. A się jeszcze przecisnęliśmy. Okej. Okej, dalej. Dalej, dalej. Okej. Aha, to jest to takie jakby na czas. O matko. Ale... O kurde. Okej. Ale żyję? Jeszcze? Jest. Ludzie, przeżyłem. Cudem, bo cudem, ale przeżyłem. I nawet mam sto procent. I sześćset dwadzieścia dziewięć lumów z tego, co widziałem. O ja. Ażem to zrobił. sześćset dwadzieścia dziewięć lumów. Złoto. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Jej. Mamy złoto. Mamy złoto. Ha, ha, ha. Nice, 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 nice.
O! Mamy ten sam poziom, tylko że na czas. Chyba. Wow, przeciwnicy najechali obraz na ceny. Aha. Stworzenie. I jeszcze to nie koniec. Znaczy, poza tym, że zobaczymy jeszcze stworzenie i zbierzemy sobie szybko od niego hajs. Na samym końcu. A to szybko. I poza tym, że jeszcze zobaczymy stworzenie. Zobaczyliśmy, znaczy się stworzenie. To yy, ostatnio odblokowałem. Odblokowaliśmy, a nie zauważyłem tego. Chwila, co ja teraz klikłem? O matko. Nie to! Tutaj są wyzwania. To kiedy indziej. Yy... O matko. No wychodź, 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 wychodź. A, teraz odblokowanie, no. No, wychodź. Yy... I poza tym, że właśnie ten, zobaczyliśmy wczoraj, to ostatnio odblokowałem. O, właśnie, nowy obraz w powrocie do Origin, co odblokowałem, Hey Ho Mosquito. I sobie to teraz zrobimy, bo ostatnio tego nie widziałem, że to odblokowaliśmy, bo zapomniałem po prostu, że mieliśmy obraz, więc zrobimy sobie to teraz. A raczej będzie to mm, krótkie, może nie krótkie, ale na pewno niedługie, bo y, można zebrać tylko trzy małaki, więc to jest taki, taki poboczny typowo. O lol. O lol! Co to jest? Co? Co to jest? <laughs> What the fuck? No, no, spoko. Spacja wystrzelać. Co to jest? Co to kurde jest? To jest chore. O Boże, zapomniałem, że na spacji się strzela. Dobra, mamy to. Na spacji, na spacji. Kurde, nie, nie zabiliśmy. Nie zabiliśmy złej muchy. Okej, mamy to. Co to kurde jest?
Co to jest? Przecież to jest chore, chore. To trzeba być chorym umysłowo, żeby coś takiego stworzyć. Jak można wymyślić jakąś babkę poma- pomalowaną dwo, dwoma kolorami farby, kurde, po połowie twarzy, latającej na jakiejś różowej muszce, która strzela ze swojej trąby, wytyfy. A. Wow, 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 wow. Ja chcę to. A to co? Jakaś babcia. Okej. No. Wow. Wow. Okej, mamy to. Lecimy. What the fuck? Ja nie wiem, ja akurat w Origin nie grałem, ale jak tam były takie zryte... Zryte te... Zryte... Yy, poziomy, no to spoko. Aha, spoko. Też można. Jej. Koniec tego magicznego soundtracku. Ojeju. Co ty nie powiesz, już to odkryłem.
Wow, wow, wow. O, magiczny boss. Kurczak. Wow, wessał nas. Ojej. O matko. Ojejku. To teraz wiemy przynajmniej, żeby sobie zostawić tego latającego czegoś w tym. Aha, nie możemy. No dobra. Trudno. Wow. I teraz będzie zaraz wsysał dokładnie. Ale oberwał! Halo! Dlaczego? Mm. Jep. Wiem teraz, jak to zrobię. Teraz to zrobię tak. Haha. Wow. Aha, on wsysa T T i potem to w nas pluje. A to szmaciarz. Idź stąd. Precz szatanie. Uhu. Ile punktów. Świetne. Dolecieliśmy na metę. Moja magiczna mucho. Mariuszu. Nazwałem cię Mariusz wcześniej, drogi. Co i to tyle? Aha. Musimy tu przebiec. No spoko. I ostatni. Ostatni małak. Mariusz się dobrze spisał. Złoto? O! Milutko. Jej. Ale to miało jedną czaszkę, więc no. Się dziwić, że to było takie łatwe. Szczęśliwy los? Tak coś czułem, że będzie obraz. Tak coś po prostu przeczuwałem. O, w trójce to jest jeszcze w dodatku.
I to jest, jak się to zwie? Dzwonią dzwonki soń. To to robimy w następnym odcinku. A ja się dzisiaj witam, a raczej żegnam. Witam? <laughs> Żegnam się z wami w... w... Jak, jak to nazwać? W powrocie do Origin, tak. Dzisiaj się żegnam z wami w serii Rayman Legends, żegnam się z wami w Rayman Origins. Można tak powiedzieć. Dobra, no to tyle. Mówię do was ArgoneR, jeżeli film się spodobał, oceń, skomentuj. No i, i do zobaczenia. Do usłyszenia bardziej w następnym odcinku. Nara.